Kochani, co kraj, to obyczaj. Tak wygląda zabieranie panny młodej przez pana młodego i jego rodzinę. No i się ją wiezie do ślubu. Proszę bardzo. Z bębnem, z trąbką, muzyka, cała dzielnica na nogach, wszyscy się patrzą.
Dzieje się.
Dzieje się tak. Niech se wyjdzie za ten mąż, a co? Takie są między innymi tureckie obyczaje. Najpierw proszą o rękę, umawiają się, ile złota pannie młodej trzeba dać na weselu, co daje rodzina pana młodego, co daje rodzina panny młodej. No i jak już jest, że tak powiem, umowa dokonana, wtedy ustalają datę ślubu i tak właśnie przyjeżdżają po pannę młodą. Tu też się posypią pieniążki, pan młody biedny. I temu bębenowi trzeba pieniądze wsadzić. I tym, co zatrzymują. Tak samo jak u nas jest zwyczaj, że po drodze samochód z państwem młodym jest zatrzymywany i muszą dawać wykupne. No i najważniejsze, żeby panu młodemu otworzono drzwi po pannę młodą, też musi sporo pieniążków zapłacić. No, nic tylko wychodzić za mąż w Turcji. Ja tego nie radzę. Chyba że wychodzi się tak jak ja. Zostawia się kartkę na drzwiach biura, wyszłam za mąż, zaraz wracam. No i teraz poczekamy na pannę młodą. Zobaczycie ją. Ale zamknij, bo to targowanie to jeszcze potrwa tam zanim. No niestety, kochani, konwoj ruszył, pana, panna młoda się tak długo targowała, że jej nie przyhaczyliśmy. Muzykantom za mało zapłacili, to nie grali przy wyjściu panny młodej. No i poszło. Niestety, pannę młodą innym razem wam pokażemy. W każdym bądź razie ten ceremoniał jako tako widzieliście. Powiem wam jeszcze tylko, że przed wyjściem z domu panna młoda, mm, tatuś jej obwiązuje taką talię czerwoną szarfą. Jeśli nie ma tatusia, to najstarszy brat, stryjek, wujek, najstarszy chłop w rodzinie. O, ale zobaczycie, samochód właśnie jedzie. Zrób zooma. O.
Tak, to jest taki konwój, wszyscy jadą, trąbią i policja ich nie zatrzymuje, żeby było dziwne.
Tam do licha.
Tam do licha.
<laughs>
I mandatów nie pisze. No, a propos tej czerwonej szarfy, to właśnie tatuś jej zawiązuje, a potem w noc poślubną mężuś zdejmuje tą czerwoną szarfę. To jest taki, jak gdyby powiedzieć, pas cnoty. O. Tak, nie ma się co śmiać. No dobra, może się załapiemy dzisiaj, jak będzie na naszej ośce wesele. Tutaj, o. To wesele też wam nagramy, ale to jutro wam puścimy filmik po weselu. No to na razie. Buziaki pozdrawiamy z naszego balkona.
Buźka. No i się doczekaliśmy, kochani.
W końcu złapaliśmy ją, jak wraca. Musi wyjść z tego samochodu, nie ma wyjścia. I wtedy ją zobaczycie. No i jak widzicie, na takich imprezach zawsze jest turecka flaga. Turcy to są patrioci, kochają, szanują swoją flagę i w nich to ja też cenię. Na ślubach, na weselach, na pogrzebach, na obrzezaniach. No, zawsze jest turecka flaga.
I muzyczka, kochani, którą na Sapadere też słyszycie.
Tam też mamy bębniarza? Ja nic nie wiem.
Oczywiście.
Jak mamy, to mamy, no widocznie. Czekajcie, kawałek sukni ślubnej się... No ona musi się jakoś zebrać, widocznie ma dużą tą suknię.
Oj.
Aha, kierowca wyszedł, dalej nie jadę. Dobrze. A, dzieciakom musi rozdać parę pięć. No i mamy, chyba to pan młody ten taki tyłem. Weź tą flagę, bo nic nie... O, jest, jest, panna młoda. W pięknej sukni, zasłonięta czerwonym takim woalem. To mąż jej też pochyli dopiero w noc poślubną. Znaczy podejrzewam, że na weselu już ją chyli. A teraz razem pierwszy taniec. Jako mąż i żona. To taki typowy turecki ludowy taniec. No i teraz co robią? Rzucają. To nie są papierki, słuchajcie, to są banknoty.
Wow.
A my tu na górze.
To ja może zjadę.
Mówiłam, żebyś udawała dziecko i zbierała te drobne tam. No. Nie no, żarty żartami, ale takie są właśnie tradycje w Turcji. Tylko bardzo mnie jeszcze zastanawia, gdzie to wesele się odbędzie, bo jak tutaj, to bierzemy w nim czynny udział.
<laughs> Może tu.
Już nie z góry.
<laughs>
No i wtedy na pewno wam pokażemy, co się dzieje na tureckim weselu.
Tak to się mniej więcej odbywa. W zależności od regionu, od tradycji. Tak, tradycje są te same, no ale nie wszyscy ich tak do końca przestrzegają. Brawo! I, kochani, do zobaczenia w następnym odcinku.
Buziaki.
Może z wesela. Pa!